Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Na stanowisku komentatorskim są Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Niedługo przekonamy się, który zespół lepiej się przygotował do tego spotkania.
Dzisiaj gra Atalanta przeciwko Juventusowi. Ustawienie drużyny gospodarzy teraz na Państwa ekranach. Wyjdą na boisko w ofensywnym ustawieniu trzy cztery trzy z wysoko operującym środkowym napastnikiem i pomocnikiem ofensywnym.
A obrońcy są tutaj pierwszymi rozgrywającymi. To oni wprowadzają piłkę na połowę przeciwnika. W akcjach biorą udział wszyscy zawodnicy ofensywni, próbując krótkimi podaniami zbliżyć się do bramki, uruchomić środkowego napastnika.
Dzisiejsze ustawienie Juventusu widoczne teraz na Państwa ekranach. Trener zdecydował się na często spotykane we współczesnym futbolu ustawienie cztery pięć jeden, a właściwie jego ofensywny wariant.
Tak, samotny napastnik ustawia się plecami do obrony, przytrzymuje.
Szansa na objęcie prowadzenia! Mało brakowało, ale piłka odbiła się od poprzeczki. Cristiano Ronaldo, znany chyba wszystkim napastnik z Portugalii. Dostrzegł ten faul po wślizgu arbiter, będzie rzut wolny. Brawo, zdecydowanie, świetnie wybił tę piłkę. Bramkarz i partnerzy są mu wdzięczni. Cristiano Ronaldo. Rafael Toloi. Juventus wznowi grę z autu. Cuadrado. Dybala. Matuidi. Ronaldo. Dybala. Cristiano Ronaldo faulowany, ale sędzia pokazuje grać dalej. Oddalają grę od strefy obronnej. Cristiano Ronaldo.
Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Marten de Roon. Andrea Masiello. Robi się niebezpiecznie. Gomez! Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę. Juan Cuadrado. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Dobrze, wzdłuż linii bocznej. Wybijają teraz do przodu. Douglas Costa. Cristiano Ronaldo. Oj, nie wyglądało to najlepiej. Sędzia chyba sięgnie po kartkę. Wyraźne przesłanie sędziego. Nie pozwolę na taką grę.
Daje żółtą kartkę, ale gracz nie protestuje. Dobra pozycja do strzału. Nieraz już pokazywał, że potrafi stąd dobrze uderzyć. Czy da im prowadzenie?
Jest gol! Wykorzystali sytuację. Co za bramka!
To był fantastyczny strzał. Daje im prowadzenie, a kto wie, może w rezultacie i wygraną w tym meczu.
Ależ wspaniałe kopnięcie z wolnego w samo okienko.
Na takie gole mogę patrzeć bez końca. Cudowny strzał, praktycznie nie do obrony.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. I mamy otwarcie w tym meczu jeden do zera. Gomez. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Duvan Zapata! Gol! Mamy wyrównującą bramkę!
Spotkanie nabrało rumieńców. Oba zespoły pokazały już, co potrafią w polu karnym rywala. Teraz czekamy na odpowiedź, a z nami pewnie wielu kibiców.
Spójrzmy na powtórkę. Warto. Piękny gol.
Tak będzie we wszystkich serwisach sportowych całego świata.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Mamy remis, ale czy kogokolwiek on satysfakcjonuje? Dybala. Douglas Costa.
Ronaldo. Cristiano Ronaldo strzela. Cristiano Ronaldo starał się, ale przestrzelił.
Będzie musiał się bardziej postarać, jeśli chce powiększyć swój dzisiejszy dorobek bramkowy.
No już blisko pole karne. No przejął, ale nie opanował piłki. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Ilicic. Gomez! Mamy rzut rożny. Z rzutu rożnego w pole karne. Ach, szkoda, niestety, nie ma bramki. Juan Cuadrado. Matuidi. Dybala. Nieudana próba. Co za interwencja! Bramkarz teraz naprawdę uratował swój zespół przed utratą gola.
Gdyby to wpadło, nikt nie mógłby go winić. Mocno zapunktował w oczach kibiców i trenera.
Piłka znalazła się za linią końcową. Aut bramkowy dla rywali. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Ma miejsce, żeby zacentrować. Uderzenie. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka wciąż na boisku.
Jak on to wybronił? Kibice poderwali się z krzesełek, tymczasem nie ma gola.
Dybala. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Juan Cuadrado. Cristiano Ronaldo. Jest szansa na dośrodkowanie. I teraz świetna interwencja bramkarza. Gomez. Genialne podanie. Centra w pole karne, przepychanki. Ach, szkoda tej okazji.
Gomez. Przy piłce Ronaldo. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. Do przerwy jeden do jednego. Juve zaczyna drugą połowę meczu. Cuadrado. Ronaldo. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Rozpo- Prostopadłe podanie, uda się je przejąć? No, sporo finezji w tym prostopadłym podaniu. Będziemy mieli teraz rzut rożny. Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Strzela! Tej interwencji wyręczył bramkarza. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Cristiano Ronaldo i piłka w rękach bramkarza. A jak twoim zdaniem zagrał Cristiano Ronaldo w pierwszej połowie meczu?
Całkiem przyzwoita pierwsza połowa, do tego ładna bramka. Niestety więcej ich nie było i do przerwy mają tylko remis.
Ależ pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie. Spójrzmy na to podanie. Posłał piłkę na dalszy słupek. No świetnie. Gwizdek, rzut wolny. Najwyraźniej trener przygotowuje zmianę. Pjanic. Do wyprowadzenia ataku przymierza się Cristiano Ronaldo. Douglas Costa. Pjanic. João Cancelo. No, może teraz centrować. Piłka zagrana w pole karne, czy któryś z nich do niej dojdzie? Tak, tak, mamy bramkę! Ależ akcja, ależ to są emocje, proszę państwa! Fantastyczny strzał w dolny róg. Bramkarz miał niewiele szans przy tym uderzeniu.
Pięknie przymierzył. Bramkarz mógł tylko patrzeć, jak piłka wpada do siatki.
Bardzo dobre podanie i decyzja. Strzał na bramkę z pierwszej piłki.
Nie było czasu do stracenia. Precyzyjne podanie można było od razu wykorzystać.
Wynik dwa do jednego jeszcze o niczym nie przesądza. Przed nami końcowe trzydzieści minut. Trener szykuje zmiany, zawodnicy już czekają przy linii bocznej.
I jeszcze nie wiadomo, który z nich pierwszy wejdzie do gry.
Ronaldo, Dybala, Juan Cuadrado, Ronaldo, Costa. Zaryzykował, ale jest faul, jest rzut wolny. Doskonałe miejsce do strzelenia bramki. Trener dokonuje zmiany. Może ten zawodnik wniesie trochę ożywienia i pociągnie grę zespołu.
Rozumiem teraz obawy obrońców do pi-
Uderzenie! Cóż, przegrywają i kibice nie są zadowoleni, zwłaszcza że przeciwnik ewidentnie stara się... Cristiano Ronaldo! Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków.
To jego druga już dzisiaj bramka. Czy postara się o trzecią, żeby zabrać do domu piłkę meczową? Spójrzmy na to z innego kąta. trzy do jednego, taki wynik pozwala na trochę oddechu, ale nie jest żadną gwarancją wygranej. Marten de Roon.
Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Juan dobrze, wbiega na wolne pole. Piłka posłana w pole karne. Czy dojdzie do niej Cristiano Ronaldo? Udana interwencja bramkarza, ale piłka wciąż w grze. Ale to wybronił. Juventus wznowi grę z rzutu rożnego. Pjanic w pole karne spod chorągiewki. Udana interwencja bramkarza, ale piłka nadal w grze. Cuadrado. Gomez. Do końca meczu pozostaje jeszcze dwadzieścia minut. Efektownie chciał to zrobić, ale nie wyszło. Dobre podanie minęło linię obrony. No i po akcji rywale przechwycili piłkę. Zawodnik nie może podnieść się z boiska, ma problem z mięśniem. João Cancelo. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Bramkarz pewnie interweniował przy tym strzale z daleka. Ale znakomicie przyjął, mimo że jest naciskany. Będzie zmiana, trener chce dać szansę innym zawodnikom.
Przy linii bocznej trwają już przygotowania do zmiany.
Ilicic. No, będzie gol? No, znakomicie przeniósł nad poprzeczkę.
Aplauz na trybunach może teraz się przełamią i zdobędą bramkę kontaktową przy takim wsparciu. Bardzo przydałby się gol.
Z rzutu rożnego w pole karne. Przenieśli grę z własnego pola karnego. No, było niebezpiecznie. Bramkarz odetchnął z ulgą.
Piłka była już na linii bramkowej, ale nie przeszła całym obwodem.
Mandzukic. Andrea Masiello. Cuadrado. No, udało się przejąć. No, szkoda. Nie udało się opanować piłki. To może być bramka kontaktowa? To nie mogło wpaść. Piłka poszybowała wysoko nad poprzeczką. Cuadrado. No i Cristiano Ronaldo. Juan Cuadrado. Juventus po skrzydle. Z przodu jest sporo wolnego miejsca. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Od rzutu z autu rozpoczną grę. Marten Deron. Duvan Zapata. Ryzykowna, ale udana interwencja. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Mario Mandzukic. João Cancelo. Federico Bernardeschi. Juan Cuadrado. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Gomez. Ależ teraz luka na skrzydle. Dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję. No, takie zagrania często koń... Sędzia kończy spotkanie. Mecz wygrywa Juventus. Koniec meczu. Zwycięska drużyna statystycznie rzadziej strzelała na bramkę.
Może i rzadziej.